Wyobraź sobie, że budzisz się rano, a w twojej głowie słyszysz głos Elona Muska. Wstawaj, czas na produktywny dzień. Brzmi jak scena z cyberpunkowego koszmaru. Czy to możliwe, że technologia Neuralink naprawdę może kontrolować ludzkie myśli? Jedna z byłych pracownic firmy twierdzi, że tak. I to właśnie dziś sprawdzimy, gdzie kończy się nauka, a zaczyna science fiction. Cześć! Witaj na Cyfrowym Kotle. Dzisiaj zanurzamy się w świat interfejsów mózg-komputer, które wzbudzają zarówno zachwyt, jak i przerażenie. I to nie bez powodu. Zacznijmy od podstaw. Neuralink, firma założona przez Elona Muska w dwa tysiące szesnastym roku, ma oficjalny cel: pomóc osobom sparaliżowanym odzyskać kontrolę nad swoim życiem. W styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego ich pierwszy ludzki pacjent, dwudziestojednoletni Noland Arbaugh, sparaliżowany po wypadku podczas nurkowania, otrzymał implant, który pozwolił mu sterować kursorem myszy za pomocą samych myśli. Robi wrażenie, prawda? Noland po wszczepieniu chipu mógł grać w szachy i inne gry, a nawet spędził osiem godzin bez przerwy grając w Civilization trzy. To jak odzyskanie kawałka wolności dla kogoś, kto od lat był uwięziony we własnym ciele. Ale jak to właściwie działa? Chirurgiczny robot R jeden wszczepił do mózgu Nolanda tysiąc dwadzieścia cztery elektrody na sześćdziesięciu czterech nitkach cieńszych niż ludzki włos. Te miniaturowe elektrody odczytują impulsy elektryczne z neuronów odpowiedzialnych za zamiar ruchu. Chip przetwarza te sygnały i bezprzewodowo wysyła je do komputera, który interpretuje je jako ruchy kursora. Brzmi niewinnie, prawda? Urządzenie odczytuje sygnały z mózgu. Ale co gdyby mogło też wysyłać sygnały do mózgu? I właśnie tutaj dochodzimy do kontrowersji. W maju dwa tysiące dwudziestego czwartego Neuralink przyznał, że implant Nolanda miał problemy techniczne. Niektóre nici wycofały się z mózgu, co zmniejszyło skuteczność urządzenia. Według Wall Street Journal firma rozważała nawet całkowite usunięcie implantu. Ale to nie wszystko. Lindsay Short, była pracownica firmy, złożyła pozew przeciwko Neuralink, twierdząc, że została zaatakowana przez małpę podczas testów oraz zwolniona po ujawnieniu ciąży. Zarzuciła również firmie tworzenie środowiska pracy obarczonego winą, wstydem i niemożliwymi terminami. A teraz najważniejsze. Czy Neuralink może kontrolować twój mózg? Zaraz cię zaskoczę. Obecna technologia Neuralink działa jednokierunkowo. Od mózgu do komputera, nie odwrotnie. Implant odczytuje sygnały, ale nie wysyła nowych impulsów, które mogłyby wpływać na myśli czy zachowanie. Jednak Elon Musk otwarcie mówi o telepatii jako przyszłym zastosowaniu. Docelowo implant ma umożliwić dwukierunkową komunikację. Pierwsze wersje mają jedynie stymulować wygaszone obszary mózgu u osób niepełnosprawnych, ale teoretycznie ta sama technologia mogłaby pozwolić na przesyłanie informacji bezpośrednio do mózgu. W lutym dwa tysiące dwudziestego piątego Neuralink świętował rok od pierwszego wszczepienia. Noland używał implantu średnio sześć i pół godziny dziennie i twierdzi, że dzięki niemu może znowu się uczyć i pracować. Planuje powrót na studia. To brzmi wspaniale, ale pamiętajmy o ciemniejszej stronie medalu. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku oskarżono Neuralink o nieprawidłowości podczas testów na zwierzętach.
Chipy wszczepione małpom miały się przegrzewać. Czy Neuralink zostanie technologią, która odmieni życie milionów osób niepełnosprawnych? Czy może otworzy puszkę Pandory kontroli umysłu? Jedno jest pewne. Stoimy na progu rewolucji, która może na zawsze zmienić relację człowieka z technologią. A co ty o tym myślisz? Poddałbyś się takiemu zabiegowi? Daj znać w komentarzach. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i koniecznie subskrybuj Cyfrowy Kocioł, gdzie rozgrzewamy technologiczne nowinki do czerwoności. Do zobaczenia w kolejnym materiale.